Dzień dobry, tu Patryk Chilewicz.
Cześć wszystkim i madam.
Witamy Was dzisiaj w...
VOGULEREAGUJE.
I dzisiaj sobie zareagujemy na...
Polska.
Czytamy informację od producenta, czyli Kayaxu. Rozkosz to nowy singiel Julii Wieniawy, który zapowiada jej nadchodzący debiutancki album.
Który pojawi się w 2050.
Nie w maju ma być. Ponoć. Za tekst do Rozkoszy odpowiedzialna jest Kasia Lins, a muzyka powstała we współpracy z Kubą Karasiem, czyli byłym chłopakiem Jessica Mercedes. Jakby ktoś tam w tych układankach próbował to teraz rozwikłać.
Byłem od niedawna, więc
Byłem od niedawna, będziemy się tym zajmować w najbliższej prasówce. Jeśli już jest, to tutaj macie link. No bo Julia jeszcze tutaj jest od Julii. Kilka słów.
no to ja chcę usłyszeć.
Pracując w studio, zdarzają się takie magiczne momenty, kiedy bez zastanowienia głos sam mnie prowadzi. Tak właśnie było podczas nagrywania Rozkoszy. W przypływie emocji melodia nagle pojawiła się w mojej głowie i od razu wiedziałam, jakie dźwięki najlepiej oddadzą to, co czuję. To pierwszy utwór, który w całości stworzyłam z Kubą Karasiem, producentem, którego muzyczna estetyka bardzo do mnie przemawia i wręcz stapia się z mą wrażliwością. Za to tekst autorstwa Kasi Lins idealnie obrazuje miejsce, w którym znajduje się teraz moje serce. Do realizacji klipu zaprosiłam młodą, szaloną i bardzo zdolną artystkę Martę Klarę, która dzięki swojej otwartej głowie przeniosła nas w magiczny, abstrakcyjny świat rozkoszy.
Wow, zapowiada się rozkosznie.
Rozkosznie się zapowiada, ale najpierw posłuchajmy audio.
<laughs> Tutaj ozdobionego taką, tutaj bym powiedział okładką taką, tak kontrowersyjną, ewidentnie.
Okładką kontrowersyjną. Jak na polskie warunki zdecydowanie kontrowersyjnie.
Ewidentnie kontrowersyjna, tak.
Tak mi dobrze, dobrze znam już swoje miejsce.
Fajnie.
To ja po dobrym jedzonku.
Mój rytm, tu jesteś. Czuję, że mam i więcej.
To jest o jedzeniu.
Nie wybaczam, nie chcę.
Tak, rozkosz jedzenia. Już nie chcę więcej jedzonka, już za dużo.
To ja teraz jestem taki najedzona.
Nie chcę.
To jest takie, jak kocica takie wow, wow robi. Ta muzyka.
Ta muzyka jest kocicą?
Tak.
Czy jest myszą?
Tak. Polska jest myszą. Widzę bujanko.
A co mam robić? <laughs>
Co myślimy o piosence Pani Myszy?
No, wypowiedz się.
Mi się podoba ten taki vibe, ten taki mroczno-namiętny, ja bym to nazwał.
Mhm. Pasuje do ciebie. Jesteś taki mroczno-namiętny.
Nie wiem, czy pasuje do mnie, <laughs> mówiąc szczerze, ale podoba mi się ten vibe.
Okej.
A tobie?
Nie wiem, nie wpadło mi w ucho. Na pierwszą chwilę to bym tego nie puścił znowu, ale no puścimy to jeszcze raz, bo musimy zobaczyć teledysk.
Mhm. Bo musimy zobaczyć teledysk, a w teledysku dzieją się jakieś bezeceństwa.
<laughs> Ale często teledysk, jak jest jakiś fajny, to też inaczej wpływa na piosenkę, więc może
Tak, upgrade'uję ją na lepszy poziom. Zobaczymy. Rozkosz.
na futrze.
Ciekawe, czy prawdziwe? Hmm?
No błagam. Domestos.
Domestos. Calgon.
Mój rytuał, gdy tu jesteś,
To jest farba po twoich włosach.
<laughs> Rip.
O, wjechało. Mocno jebło.
Patrz, po jednym drinku już.
No, po jednym drinku, po jednym łyku, a jakby wypiła do końca?
Po jednym łyku. Strach się bać.
Rozumiem, że Julia Wieniawa teraz jest taką niegrzeczną, rockową dziewczynką.
Chyba tak. Ale tu mi nie pasuje, bo strasznie mało osób jest w kadrze, a ona ma tutaj powtórzony głos. Ja jest taka sama na tej scenie, to mi nie pasuje. Taki look trochę jak Anastasia 2002.
O Jezu, tak, brakuje okularów tylko Lecha Wałęsy. A te pięć osób na widowni musi być takie: what the fuck?
What the fuck? <laughs> Ale jest taniec synchroniczny.
Dzidziula, ale zapomniałaś lip-syncować do swojej piosenki. Drag Race byś odpadła.
Odpadła w Drag Race. Tego nie rozumiem.
To jest pralka.
Bo ona wcześniej piła Calgon, więc to wszystko ma sens.
No właśnie, tak.
To jest ponoć jakaś koleżanka jej.
Tak, gdzieś mi nagłówek wyskoczył, że... Mhm.
Że łatwiej było się całować z koleżanką niż...
Ale musiała? Rozumiem, to ktoś jej kazał.
Ja dla ciebie, a ty dla mnie.
A ten pocałunek to taki...
No taki babcia tak całuje się. <laughs>
Naprawdę? <laughs> To nie wiem paru rzeczy.
Aha. Czyli to już koniec Polski. Śpi słodko, aniołku. No to nie doczekam się tej płyty chyba w końcu. No bo nie żyje.
Dlaczego? Ale duch się powstał.
A dół będzie?
Duch będzie.
Będzie hologram? Razem z Whitney Houston będzie.
Hologramem będzie teraz. <laughs> Jak wrażenia po teledysku? Mi tam paru rzeczy było takie znaki zapytania, nie wiedziałem, o co chodzi. Przede wszystkim było za mało osób dla mnie w tym teledysku. Wydawało mi się, że będzie więcej osób. Przynajmniej tak w mojej głowie.
A to ważne jest.
No to jest ważne, no bo to jest...
Ile chciałbyś osób, powiedz?
No tak około 50.
No, to zabrakło trochę.
No zabrakło jakichś 45.
Chyba że ekipę byśmy policzyli, ale nie wiemy do końca.
Ale nie było ich w kadrze, dzidzia, nie było ich w kadrze.
Nie było ich w kadrze. To prawda.
Każda miłość z tobą burzy moją krew.
Ten zachłanny wzrok nasz bezruch wprawia mnie.
No nie wiem, no taki zabawny ten teledysk, taki zabawny, ale mało śmieszny.
Zabawne. A dlaczego zabawne? Co przez to rozumiesz?
No nie wiem, no taka, nie jestem taka niegrzeczna i dam cmoka koleżance i powywijam tymi włosami i zrobię przysiad i...
No bo ona w wywiadach, z tego co widziałem, mówiła, że chodziło jej o to, że rozkosz nie musi być tylko damsko-męska, dlatego wzięła koleżankę, żeby pokazać też inną rozkosz, którą można przeżywać.
To miło z jej strony, ale ja osobiście inaczej przeżywam rozkosz i jakoś tak mało rozkoszy dla mnie było w tym teledysku. Bym powiedział, że jakby to było tak trochę przeciwieństwo rozkoszy.
No co? Najebała się, tańczyła na scenie, najebana, później się całowała z jakąś laską.
Taka strasznie zmęczona, taka nawet... Po pierwsze to nie były całowanie, tylko jakieś cmokanie, a po drugie zapomniała nawet śpiewać swojej piosenki i była taka, kiedy to się skończy, nie?
Cmokanie, tak. Tak, trochę był taki vibe pod tytułem
Więc
jeszcze tu jestem!
Ja dla ciebie, a ty dla mnie.
nie wiem, no co do muzyki, no to wiesz, też poprzeczka wysoko została postawiona z Nie muszę, więc no trudno tak naprawdę
Jesteś tu i nie muszę pamiętać, który uśmiech założyć do zdjęcia.
Nie, muzycznie mi się bardzo podobało, jeśli chodzi o samą warstwę muzyczną.
będzie przebić.
Było to takie gęste, takie
Jak flaki
jak flaki.
w oleju.
Nie wiem, nie mam takich skojarzeń, ale rozumiem, że ty masz takie skojarzenia. Dobrze, masz do tego święte prawo.
A wam jak się podobało?
Piszcie w komentarzach.
No ale widzisz, to może też była taka trochę nauczka, nie? Taka lekcja dla dzieci, żeby, no nie wiem, tak nie piły na przykład Calgonu
Dla kogo?
Czuję, że mam i więcej.
To prawda, domestosów, tak.
czy jakichś innych specyfików, ficków, bo tak to się kończy, albo nie wiadomo, może to w tą stronę, że ona tę całą koleżankę smutknęła.
Każda miłość z tobą burzy moją krew.
Ale no.
Smutknęła koleżaneczkę i teraz nie żyje. To homo nie wiadomo.
Czy homo nie wiadomo i tak zrobili.
Zabiła ją.
<laughs>
Teraz będzie
Teraz do TVP idzie.
Ordo Iuris będzie zaraz wyniesie tą na świętą Polskę. Święta Polska! Homo zabija! I będą te nowe ciężarówki jeździć po centrum z wieniawą, z tym jej duchem.
Z Wieniawą i tą piosenką. <laughs>
Będzie duch wieniawy na krzyżu. Tak będzie.
Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobała ta piosenka i czy Julia Wieniawa powinna wstąpić do Ordo Iuris. A my tymczasem się żegnamy i idziemy na rozkosz. Pa!
Pa!